Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Wieża z celami o opancerzeniu radzieckiego czołgu T osiemdziesiąt U i materiał y, z, y, z dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek i zaczynamy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku czołg T osiemdziesiąt U został przyjęty na uzbrojenie Armii Radzieckiej, stając się ostatnim seryjnym przedstawicielem rodziny cudzysłów osiemdziesięciu turbin, turbin gazowych w Sowieckim Sojuzie. Pojazd ten, będący okrętem flagowym krajowej konstrukcji czołgów tamtych czasów, zawierał wiele zaawansowanych rozwiązań, w tym nowy kombinowany pancerz wieży, który zawierał metalowo-polimerowe bloki komórkowe dla ochrony przed kumulacją amunicji. O tym, czym one są i jak opierają się atakom, porozmawiamy w tym materiale. O uwagach wprowadzających. Być może powinniśmy zacząć od banału. Stalowy pancerz jako jedyny model ochrony balistycznego czołgu już dawno stracił na znaczeniu. Moralnie zaczął się pod, konie, pod tym względem starzeć już w połowie ubie-, ubiegłego wieku. Ze względu na wzrost penetracji pancerza pocisk, pocisków głównie, głównie kumulacyjnych, któremu coraz trudniej było się oprzeć poprzez zwiększenie grubości mas stalowych, ponieważ doprowadziło to do nadmie-, nadmierny wzrost masy pojazdu bojowego. Okoliczności te, jak wiadomo, stały się powodem pojawienia się kombinowanego pancerza, który przewidywał zastosowanie oprócz elementów metalowych różnych wypełniaczy o mniejszej gęstości, co pozwoliło zapewnić wymaganą odporność czołgu na niszcząc, niszczące bronie przy użyciu powyższego wskaźnika w rozsądnych granicach. Oczywiście w jednym połączony, połączonej zbroi wszystkie jego elementy w taki czy inny sposób wpływają zarówno na amunicję podkalibrową, jak i kumulacyjną, ale efekt ten wcale nie jest taki sam, ponieważ pociski kinetyczne reagują raczej słabo na przeszkody o małej gęstości, podczas gdy pociski skumulowane są Znacznie lepsze. I dlatego też lekkim wypełniaczom stawiane są pewne wymagania, gdyż projektanci często zmuszani są dosłownie manewrować pomiędzy nimi a ciężkimi ta taką samą stalą elementami, zachowując pewną równowagę w trwałości, w wadze i wymiarach pancerza. Wśród nich wskaźnik wytrzymałości zbliżony do pancerza stalowego o tej samej grubości, a także mniejsza waga niż stal. Z, z grubsza rzecz biorąc, jeśli warunkowa warstwa wypełniacza o grubości sto milimetrów odpowiada wytrzymałością arkuszowi stali pancernej o grubości osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu milimetrów, a jednocześnie waży o połowę mniej niż sam ten arkusz, to jest to całkiem dobry wypełniacz. Oczywiście bardzo uproszczone i przesadzone. Wskaźnik oporu samego materiału jest w przybliżeniu obliczany na podstawie jego współczynnika wymiarowego, na przykład aby dowiedzieć się, jaki będzie stalowy odpowiednik sto milimetrów warstwy wypełniacza N o współczynniku półtora, należy podzielić sto milimetrów przez półtora. Rezultatem jest odpowiednik stali o grubości sześćdziesiąt sześć milimetrów. Pasywny pancerz w radzieckiej budowie czołgów, która wyznaje zasadę cudzysłów przed pociskami podkalibrowymi, y, głównie stalowymi, a przeciw pociskom kumulacyjnym, stalą i wypełniaczami przez długi czas stosowano materiały jako lekkie wypełniacze, które można zaliczyć do pancerza pasywnego, zapewniające ochronę przed atakującego ciała wyłącznie ze względu na jego właściwości fizyczne i mechaniczne. Być może najbardziej znanym z nich jest włókno szklane, składające się z włókna szklanego połączonego substancjami po- polimerowymi. Jego gęstość wynosi zaledwie około dwóch gramów na centymetr sześcienny, a ogólny współczynnik przeciw kumulacji amunicji w barierach pancernych typu cudzysłów stal plus tekstolit plus stal wynosi około jeden przecinek sześć. Oznacza to, że konwencjonalne sto milimetrów tego materiału daje około sześćdziesiąt dwa milimetry ekwiwalentu stali w stosunku do skumulowanych strumieni, jeżeli część pancerza ma konfigurację, w której kilka warstw tekstolitu liczy się z blachami stalowymi, współ-, no, wówczas współczynnik wynosi około jeden przecinek trzy.
Jak na swoje czasy był to całkiem niezły wypełniacz, który stosowano w przednich częściach e, kadłubów prawie wszystkich radzieckich czołgów T sześćdziesiąt cztery, T siedemdziesiąt dwa z wyjątkiem T siedemdziesiąt dwa B i T osiemdziesiąt. Y, zmieniła się jedynie jej grubość i dodano blachy stalowe. Pozostał na T osiemdziesiąt U. Wieżach jako częściach czołgu najbardziej narażonych na ogień i tam, gdzie nie ma zbyt wielu, wiele miejsca pod względem gabarytów, zastosowano inne podzespoły. Tak więc w przypadku czołgów T sześćdziesiąt cztery od A do B V jest to korund, który zastąpił aluminium stosowane we wczesnych latach sześćdziesiątych, chyba sześćdziesiąt cztery pisze. Była to bardzo twarda ceramika na bazie aluminium o gęstości nieco poniżej czterech gramów na centymetr sześcienny i zapewniająca odporność na kumulacyj-, kumulującą się broń niemal identyczną jak zbroja stalowa. Innymi słowy, jego ogólny współczynnik był w przybliżeniu równy jedności M S T U. Nazwany na cześć Baumana, podaje współczynnik zero przecinek osiem. Jednak pomimo skuteczności tego wypełniacza, produkcja odlewanych z niego wież była dużym wyzwaniem technologicznym, dlatego nie były one produkowane na żadnych czołgach innych niż rodzina T sześćdziesiąt cztery i pierwszy produkcyjny T osiemdziesiąt. Zamiast tego w odlewanych wieżach czołgów serii T osiemdziesiąt B na B V i T siedemdziesiąt dwa A na A V zastosowano wypełniacz w postaci prętów z niemetalowych materiałów for-, formierskich łączących prze-, przez, prze-, zalaniem metalowym wzmocnieniem, zwanych także prętami piaskow-, piaskowymi. Na ten ostatni nie ma wiarygodnych danych, jednak najprawdopodobniej jego gęstość w mniejszym stopniu różni się od korundu, natomiast jego odporność przeciwkumulacyjna jest znacznie mniejsza, bardzo w, w, pobli-, w przybliżeniu w ogólnym współczynniku około jeden przecinek cztery.
Y Ale nie jest tajemnicą, że postęp w cudzysłów produkcji czołgów również nie, nie zatrzymał się i wymagania dotyczące trwałości pancerza czołgów, ta, które były istotne w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, nie mogły mieć zastosowania w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Dlatego przy opracowaniu nowych modyfikacji pojazdów, biorąc pod uwagę potrzebę zwiększonej ochrony przed pociskami podkalibrowymi, zwiększenie grubości mas stalowych, konieczne było zastosowanie przeciwkumulacyjnych wy-, wypełniaczy wieżowych y, zupełnie innego rzędu, bardziej skutecznych i lekkich. Mówimy o pancerzu pół, pół, półaktywnym, wykorzystywanym, wykorzystujących energię kumulacyjnego strumienia do jego zniszczenia w czołgach T siedemdziesiąt dwa B, które wprowadzono do służby w, w tym samym roku, co bohater naszego materiału. Pancerz ten wykonano z blach odblaskowych, które były, cudzysłów, kanapkami z blach stalowych z warstwą gumową pomiędzy nimi, a w T osiemdziesiąt U znajdują się bloki komórkowe z poli-, poliuretanu, komórki po-, poliuretowe. I ta metoda przeciwkumulacyjnej ochrony zbiorników została aktywnie zaproponowana przez Instytut Hydrodynamiki Oddziału Syberyjskiego Akademii Nauk Sowieckiego Sojuza już w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku i opierała się na fakcie, że strumień skumulowany, poruszający się z ogromną prędkością, praktycznie nie ma wy-, wytrzymałości sam w sobie i może zostać zniszczony, rozdarty przez wypełniacz pancerza zamknięty w małej objętości. Innymi słowy, jeśli weźmiemy pojemnik ogniwo o małej objętości, całkowicie zamknięty ze wszystkich stron, z umieszczonym w nim materiałem ście-, ściśl-, ściśliwym, to przy penetracji strumienia sku-, skumulowanego w tym właśnie materiale powinny pojawić się fala uderzeniowa kompresji, odbijając się od ścianek ogniwa, powoduje przesunięcie się wypełniacza w kierunku osi strumienia, hamując go i rozbijając na skutek zapadnięcia się otworu.
Oczywiście z zachowaniem pewnych konwersji. Przykładowo komórka zgodnie ze swoim kształtem musi mieć określoną średnicę. Jeśli średnica ogniwa jest zbyt duża, procesy powstawania i przemieszczania się w nim fali uderzeniowej ulegają opóźnieniu, przez co niszczenie strumienia roz-, rozpoczyna się zbyt późno. Zbyt mała średnica zmniejsza efektywną masę wypełniacza, dlatego optymalna średnica wynosi dziesięć do trzynastu procent zdolności penetracji strumienia skumulowanego. Jeśli chodzi o grubość ścianek komórek, powinna ona wynosić około pięć do sześciu procent zdolności penetracji strumienia skumulowanego. Aby wytrzymać ciśnienie, sam materiał ogniwa y, y, musi charakteryzować się nie tylko dużą prędkością fal i niską wytrzymałością na rozciąganie, ale także dobrymi w-, własność, własnościami, własnościami użytkowymi. Z tego powodu nie stosowano wypełniaczy takich jak beton czy parafina, które wykazują dość dobre działanie w przeciwdziałaniu stru-, strumieniom kumulacyjnym w pancerzu komórkowym, ale znalazłem, y, najbardziej zrównoważony polisten, y, polistyren pod tym względem. Nie jest podatny na kruche pęknie, pękanie pod y, wpływem mrozu, zachowuje swoją integralność nawet po kilku uderzeniach pocisków i ma dobrą przyczepność do metali. Co więc, biorąc pod uwagę, że gęstość politerenu wynosi dosłownie około jednego grama na centymetr sześcienny, bariera pancerna wypełniona jego komórkami będzie ważyć znacznie mniej niż stalowa płyta o tej samej grubości. Cóż, o, o trwałości takich ogniw możesz dowiedzieć się z, po, z poniższej tabeli. W rzeczywistości przeciwkumulacyjny odpowiednik pancerza z politerenu komórkowego jest identyczny z pancerzem stalowym o podobnej grubości plus lub minus, ogólny współczynnik wynosi jeden, a przyrost masy w porównaniu do pancerza z litej stali może sięgać nawet sześćdziesięciu procent, jak widać od, y, od średniej gęstości bariery. Okoliczności te prze-, przesądziły o wyborze cudzysłów ogniw jako post-, podstawy ochrony przeciwkumulacyjnej nowej wówczas modyfikacji T osiemdziesiąt.
Oczywiście nie ma mniej lub bardziej dokładnych informacji na temat formy, w jakiej wykonano bloki komórkowe dla T osiemdziesiąt U. Niemniej jednak istnieją zdjęcia wypełnienia wieży ukraińskiego cudzysłów opłota. Ma ona podobny system ochrony, więc cudzysłów osiemdziesiątka najprawdopodobniej ma coś podobnego, biorąc pod uwagę krążące w internecie schematy opancerzenia. Jeśli mówimy o, o ochronie, to biorąc pod uwagę zawartość wypełniacza komórkowego ze względu na jego wysoką ogólną skuteczność, projektantom udało się zmieścić je we wnękach przedniej części wieży T osiemdziesiąt U w dwóch rzędach bliżej części boczne w jednym rzędzie i uzupełnione płytami ze stali o wysokości twardości o całkowitej grubości pancerza plus minus pięćset dwadzieścia. Łącznie cały ten zespół, biorąc pod uwagę zewnętrzne i tylne części opancerzone wieży, wytwarza ekwiwalent około sześćset milimetrów w przypadku amunicji kumulacyjnej i około pięćset milimetrów w przypadku amunicji podkalibrowej. To wystarczyło do ochrony przed większością podkalibrowych i absolutnie wszystkimi kumulacyjnymi pociskami artyleryjskimi kalibru sto pięć i sto dwadzieścia milimetrów, a także przed większością monoblokowych rakiet przeciwpancernych. Dzięki zastosowaniu wbudowanej ochrony dynamicznej liczba ta wzrosła do tysiąc do tysiąca stu milimetrów dla amunicji z cudzysłów skumulowanej i sześćset do sześciuset dwudziestu pięciu milimetrów dla amunicji podkalibrowej, więc yy, nie bez powodu cudzysłów ucho nazwane jest jednym z większości czołgów pancernych Sowieckiego Sojuzu. Źródła informacji cudzysłów badanie odporności przeciwkumulacyjnej pancerza komórkowego U A Zorow i tu są autorzy Terekhin, cudzysłów szczegółowe zagadnienie balistyki skończonej V A Grigorian, A N Bieł-, Białoborodko, S N Dorochow i inni, cudzysłów badanie odporności przeciwkumulacyjnej barier typu komórkowego z wypełniaczami obojęt-, obojętnymi i aktywnymi A V Babkin, S V Ładow, S V Fiodorow, cudzysłów teoria, konstrukcja czołgu, tom dziesiąty, księga druga. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.